Witam Was, kochani, serdecznie. Chciałabym dzisiaj poruszyć temat, co warto polecać w afiliacji. Na początek jednak warto wiedzieć, czym właściwie jest afiliacja. Jest to branża, w której polecasz konkretne produkty w programach partnerskich, które wypłacają Tobie prowizję za polecenie tego produktu. Możesz tak naprawdę polecać wszystko, jak książki, ubrania, zabawki, słodycze. Natomiast ważne jednak jest to, co sprawi Tobie przyjemność podczas tego polecania i tak naprawdę na czym chcesz się skupić, czy na samym polecaniu owego produktu, czy na przykład na tym, ile chcesz właściwie zarobić za polecenie tego produktu. Za polecenie wcześniej wymienionych rzeczy można otrzymać nieduże prowizje od złotówki po 10, 20, 50 zł. Zatem na jakich produktach warto się skupić, aby jednak mieć większe zyski? Przedstawię Ci dzisiaj produkty, które sama polecam od października, które według mnie są produktami najbardziej opłacalnymi. A to jest nic innego jak produkty finansowe, a mianowicie produkty bankowe, jak na przykład konta osobiste. Są one popularne w Polsce, na świecie, znane każdemu i co dla mnie było najważniejsze, bardzo bezpieczne. Za polecenie produktów finansowych można otrzymać prowizje sięgające od 80 nawet do 300 zł za jeden polecony produkt. A podlicz, co wydarzy się w przypadku, kiedy na przykład polecisz 10 takich produktów w ciągu miesiąca. Możesz otrzymać nawet do kilku tysięcy złotych. Współpracując z programami partnerskimi, wielką korzyścią jest to, że właściwie nic tu nie musisz kupować ani sprzedawać, tylko polecać. Ale jak to robić we właściwy sposób? Oto jest pytanie, ponieważ jest to najważniejsza kwestia, żeby robić to w prawidłowy sposób. Zaczynając współpracę w afiliacji, nauczyłam się najważniejszych rzeczy, a mianowicie jak i gdzie polecać produkty we właściwy sposób, by zyskać minimum 10 tysięcy złotych miesięcznie. Chcę również uświadomić Ciebie, że w Polsce istnieje wiele grup afiliacyjnych, które mają swoje systemy i działają w różny sposób. Dlatego istotne jest to, kogo wybierzesz jako mentora. W Akademii Afiliacyjnej otrzymasz pełen pakiet sprawdzonych działań, co robić, aby mieć efekty. Działanie w branży afiliacyjnej jest bezinwestycyjne i korzyścią również jest to, że w każdej chwili możesz się wycofać, czyli zrezygnować ze współpracy, bez ponoszenia żadnych konsekwencji. Pracując w afiliacji nabyłam ogromną wiedzę marketingową na tyle, że potrafię poprowadzić każdą osobę tym samym systemem, przez który ja również przeszłam. Wprowadzam w działania na 100%, także każdy ma we mnie oparcie. Zapraszam Was również do przejrzenia mojej strony, w którym również znajduje się film. Jest to zarys projektu, na czym właściwie polega afiliacja. I jeśli zdecydujesz się na działania, to odezwij się koniecznie do osoby, która wzbudziła Twoje zaufanie, by mogła Ciebie poprowadzić krok po kroku w tej branży.
Nie polecam natomiast próbować samemu na własną rękę działać w programach partnerskich, ponieważ pracując na własną rękę można zyskać maksymalnie 1000, 2, może 3000 zł. Jest to świetna kwota, natomiast uważam, że warto jednak nauczyć się konkretnego systemu, by móc zarabiać nawet pięciocyfrowe kwoty. Jeśli mnie obserwujesz bądź inne osoby pracujące w afiliacji, to na pewno zauważyłeś, że my zarabiamy regularnie co miesiąc. I to nie bez powodu. Po prostu pracujemy na sprawdzonym systemie, aby osiągać takie efekty. I pokażę Ci to na moim przykładzie. Zaczęłam pracować w afiliacji od 1 października i już po moim pierwszym miesiącu pracy osiągnęłam prowizję o wysokości ponad 10 tysięcy złotych. W drugim miesiącu natomiast była to kwota rzędu ponad 30 tysięcy złotych za polecone produkty. Pewnie myślisz sobie, jak to możliwe, nie wierzę jej. Ja też nie wierzyłam. Więc jak właściwie zarobić takie pieniądze bez żadnej wiedzy oraz umiejętności? Dla mnie najważniejsze na samym początku było to, jaką wiedzę muszę posiadać, aby osiągnąć takie efekty, jakie mają najlepsze osoby działające w afiliacji w Polsce. I oczywiście nabywać tę wiedzę, systematycznie pracować, być zdyscyplinowanym, a efekty z czasem się pojawią. Nie trzeba być alfą i omegą, aby móc osiągać takie efekty. Istotne też było dla mnie to, aby się zakorzenić, poznać afiliację od podszewki i produkty, które polecam, bo nie wyobrażam sobie polecać produktów, o których nie mam zielonego pojęcia. Na początku przekonało mnie to, że branża jest bardzo bezpieczna, a z racji, że bardzo rozważnie dobieram współpracę w internecie, uważałam na to, aby nie wpakować się w żadne kłopoty finansowe oraz aby nie trafić na oszustów, gdzie myślę, że jesteście tego świadomi, że jest ich bardzo dużo w internecie. Branża w internecie, z którą zaczynam współpracę, musi być zgodna ze mną i ma nie podważać żadnych moich priorytetów. W innym przypadku nie promowałabym tej branży moją twarzą w internecie, gdybym temu nie ufała. Poznając afiliację, na starcie zaufałam totalnie mi obcej osobie, która wdrożyła mnie w te działanie. Istotne jednak dla mnie było to, kim właściwie jest ta osoba, czy mogę jej zaufać i czy w prawidłowy sposób na pewno mnie poprowadzi właśnie na drodze afiliacyjnej. W afiliacji pracuje setki osób na skalę całej Polski, jak i świata, więc jeśli nikt z Twoich znajomych nie pracuje jeszcze w tej branży, musisz zdecydować się na osobę Tobie obcą, której nie znasz. Lecz najważniejsze jednak jest to, co dla Ciebie jest istotne pod kątem wyboru danego mentora. A po obejrzeniu tego nagrania, co Ty możesz w ostateczności zrobić? Albo stwierdzić, to nie dla mnie i wyłączyć laptopa, albo podjąć decyzję próby. Mogę dać Ci jedynie słuszną uwagę. Nie skreślaj się na samym początku, pomimo tego, że nie masz żadnego pojęcia na temat tej branży, ponieważ każda osoba zaczynająca działania w afiliacji również jej nie posiadała. Jak najbardziej możesz mieć takie myśli, że sobie nie poradzisz, że to jest zbyt trudne, że nie masz o tym zielonego pojęcia, ale najważniejszy jest początek i chęć spróbowania. I najlepsze jest w tym wszystkim to, że nie musisz posiadać żadnej wiedzy marketingowej czy wiedzy afiliacyjnej, aby zacząć, ponieważ ja również jej nie posiadałam, gdy zaczynałam 4 miesiące temu. Samodzielna praca w tym kierunku jest jak najbardziej możliwa, lecz działając konkretnym systemem jesteś w stanie osiągnąć o wiele więcej, a myślę, że każdy z nas chce osiągnąć więcej. I jako partner biznesowy możesz po prostu skupić się na tym, jak efektywnie polecać produkty i współpracować możesz tutaj jako osoba fizyczna, nie zakładając przy tym żadnej działalności gospodarczej. Próba nic Ciebie nie kosztuje i w każdej chwili możesz zrezygnować, więc śmiało odezwij się do mnie, czy to bezpośrednio na Facebooka, czy odezwij się w komentarzu. Chętnie przedstawię Ci szczegóły, jak ja rozpoczęłam działania w branży afiliacyjnej i w razie pytań jestem do Twojej dyspozycji. Także zapraszam Was również do przejrzenia reszty moich filmów na YouTubie i możecie dać znać w komentarzu, jakie kolejne filmy mogłabym nagrać właśnie na ten temat. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.